Een rijtje uh, kruisen staan die afwijken van wat, wat er voor het grote deel uh, ligt daar.
W samym rogu rzędy stojących krzyży, które różnią się od innych.
Ik vraag zo aan die directeur, wat is dat, hè?
I pytam tego dyrektora, co to jest, czemu one są inne.
Wijken af. En hij zegt, oh, dat zijn Polen.
Dyrektor odpowiedział, a to są jacyś Polacy.
When I was just a boy of about twelve years old, I was interested in the Second World War, as many of the boys of my age.
Kiedy miałem dwanaście lat, zainteresowałem się historią drugiej wojny światowej. Mój ojciec, który pamiętał wojnę, opowiadał mi o tych, którzy nas wyzwalali, o Kanadyjczykach, Amerykanach, Brytyjczykach.
My father, who lived during the war as a boy, told me about the liberators and certainly about Canadians, British and Americans, but he told me there were Poles as well as liberators.
Wspominał również, że wyzwalali nas Polacy. To bardzo mnie zainteresowało, ponieważ nigdy wcześniej o tym nie słyszałem ani nie czytałem.
And that attracted my attention because I never read anything about it or heard about it.
Ik had eigenlijk als opdracht gekregen, maak eens een verhaal over vijfenvijftig jaar na de slag om Arnhem.
Pewnego dnia otrzymałem zadanie zrobienia reportażu na temat pięćdziesiątej piątej rocznicy bitwy pod Arnhem.
Dat is eigenlijk voor het traditionele verhaal. Um, ik ging daarvoor naar Oosterbeek, waar het allemaal gebeurd is.
To był właściwie taki tradycyjny temat. Po to też pojechałem do Oosterbeek, tam gdzie wszystko się wydarzyło.
En uh, de directeur van het Airborne Museum, een museum dat gesponsord wordt door, door, door Britten, die nam me mee en uh, we liepen zo over de begraafplaats.
Oprowadzał mnie dyrektor Airborne Museum, muzeum, które jest sponsorowane przez Brytyjczyków. Potem pojechaliśmy na cmentarz wojskowy. W samym rogu rzędy stojących krzyży, które różnią się od innych.
Een rijtje uh, kruisen staan die afwijken van wat, wat er voor het grote deel uh, ligt daar. Ik vraag zo aan die directeur, wat is dat, hè?
I pytam tego dyrektora, co to jest, czemu one są inne. Dyrektor odpowiedział, a to są jacyś Polacy.
Nou, dat is voor mij uh, het moment geweest.
I ten moment, to jego określenie, a to są jacyś Polacy.
Dat is de trigger geweest.
These are some photographs of the brigade, for example, of boxes and all of these boxes and documents, they were covered in dust, and really you had to wipe off the dust.
Kiedy otwierałem skrzynki, wszystkie dokumenty pokryte były kurzem. Aby je odczytać, musiałem zdmuchnąć z nich cały ten kurz.
A long time of research, because I've been doing this for about fifteen to sixteen years altogether.
Moje badania trwają już od piętnastu szesnastu lat.
Montgomery, for example, visited Polish forces in Britain, and on a certain occasion he visited the first Armored Division together with the Polish paratroopers.
Gdy Montgomery wizytował polskie siły zbrojne w Wielkiej Brytanii, spotkał się również z polskimi spadochroniarzami.
And afterwards he wrote, I have never seen such fine fighting material.
Stwierdził, że jeszcze nigdy nie miał do czynienia z tak świetnymi żołnierzami i jest pewien, że razem uda im się przeciwstawić Niemcom.
I know they will certainly destruct the Germans together with me when we fight together.
W czterdziestym trzecim roku Browning chciał z niego zrobić generała całej dywizji powietrznej, angielsko-polskiej. I prestiż byłby fantastyczny, i kariera również oczywiście. Kariera. Ale stanowczo odmówił, bo brygada jest przeznaczona na cele krajowe wyłącznie i musi zachować kompletnie swoją samodzielność.
I found a letter from General Urquhart writing to the Chief of Staff of the Poles, General Kopański, that he was very proud to have served with the Polish Airborne at Arnhem and that they were of very great value for him during this battle.
Znalazłem list generała Urquharta do generała Kopańskiego, szefa sztabu wojsk polskich. Generał Urquhart napisał, że jest bardzo dumny z tego, że walczył z polskimi spadochroniarzami pod Arnhem.
This letter was written in the end of September, beginning of October.
Tak pisał na przełomie września i października.
I also have a letter, and the date is very important, five October nineteen forty-four,
Mam też inny list z piątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Tu data jest bardzo istotna.
twenty-first Army Group Commander, which is Montgomery, writing a letter to Sosabowski.
Montgomery napisał do Sosabowskiego tak.
Your troops fought very gallantly, and I want to give ten decorations to your troops.
Wasze wojska walczyły bardzo dzielnie i chciałbym odznaczyć dziesięciu waszych żołnierzy. Proszę podać nazwiska dziesięciu pańskich ludzi do odznaczenia.
Please give me ten names of your men for the following medals. And he made a list of ten different medals.
piątego października.
five October.
Jak ktoś musi ponieść jakąś winę, może nie dużo, może nie ma, ale jakąś winę.
This same Montgomery writes on the fourteenth of October, only ten days after this very nice letter, I think the brigade fought very poorly and I don't want this brigade under my command anymore.
czternastego października, czyli zaledwie dziesięć dni po bardzo sympatycznym liście, Montgomery pisze, że jego zdaniem brygada walczyła źle i nie chce jej pod swoim dowództwem. Zaproponował nawet przerzucenie brygady do Włoch.
I propose you send it to Italy. So within ten days, he writes to Sosabowski, you fought very gallantly and I want to give you decorations.
Dziesięć dni wcześniej pisał przecież do Sosabowskiego: walczyliście bardzo dzielnie i chcę was za to odznaczyć.
And ten days afterwards, he writes, I don't want this brigade under my command.
A potem stwierdził, że nie chce mieć więcej brygady pod swoją komendą.